A co tu się dzieje, kurwa, kuniska wstrętne? Przestać się gryźć! Co wy odpierdalacie tutaj? Co nie ma ogarmistrza i już rozpierdalacie cały garaż? Zaraz tutaj was przepalam. Ty zostaniesz przepalona, zostaniecie nakarmione miksolek, może hipolku dolejemy, chuj wie. Spokój, proszę się nie gryźć. Ty się nie odzywaj! Mógł ci się zapłon nie spierdolić, to bym cię odpalił. Teraz musi czekać na CDI, to jest mało, bo CDI zaraz od turbozabytki przyjdzie. Kurwa, ręce żebym miał sprawne, to cię zrobię. A ty, mordo, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ciebie to nie ma, nie ma. Jak ty myślisz, że będziesz miała wolne, to się grubo mylisz. O. Przyjdzie ino CDI, parę tygodni mi to zdejmio, ja nie wiem, albo zaprosimy kogoś na orężadę i będzie kręcił ze mną tutaj, bo tu kurwa wiesz, licznik trzeba wsadzić, przełącznik zrobić, CDI, no i tak naprawdę ja ten cylinder chyba wypierdolę z tym tłokiem. Trzeba zobaczyć, jaka kompresja jest i tyle, no. Co wy myślicie, kurwa? Co? Świeć się, lampko, kurwa. Terapia. Terapia z kuniskami. Elo ludzie, 3-2-0, żyjemy. Czy to jest takie dzikie, jak kurwa nie pojedziesz tym do lasu, to one rozpierdolą ten garaż. Ja nie wiem, muszę tu przychodzić codziennie, bo to jest niebezpieczne.